Witam w kolejnym filmie. Wykorzystam czas, że Darek bierze prysznic. Ja już jestem po w koszuli nocnej, zresztą przeważnie idę pierwsza. Wykorzystam i pokażę. Zapach już generalnie pokazywałam, ale o tej marce. Jest to marka niszowa skandynawska oraz jest to marka powiązana z Linda. Zapachami Lindy, o których ostatnio opowiadałam, na przykład o Lavender Wool. I właśnie te dwie marki powiązane, skandynawskie, niszowe, będą już niedługo szerzej omówione, różne zapachy, także zapraszam serdecznie. W ogóle ten flakon to przykład zapach Fougere, jeżeli chodzi o zapach w postaci flakonu. Natomiast <clears throat> będę mówiła inne zapachy z seta fabrycznego. Tak wygląda flakonik z pięknym korkiem. Ja jeszcze trochę nieporadnie, bo z palcem, ale jakoś już trochę daję radę. No i ja oczywiście jestem bez makijażu, także mogę wyglądać dosyć.